Czego brakuje w Ostrołęce?
Czego brakuje? <laughs> To zależy, o co mnie pani pyta, czy jeśli chodzi o jakąś rozrywkę, czy...
Też rozrywki, sklepy.
Przede wszystkim nasz basen jest stanowczo za drogi, to jest podstawa i nie ma parku dla dzieci. To jest duży, duży minus. Wiem, że coś się rusza, ale w najbliższym czasie nie ma nic chyba, co mogłoby to zmienić, tak? Bo bodajże w przyszłym roku dopiero ma ruszyć, a w tym roku niestety dzieci będą na placu Psarskiego, tak? To jest jedyny chyba park, gdzie można wyjść z dziećmi.
Czego brakuje? Pracy dla ludzi. Przede wszystkim.
Czego brakuje w Ostrołęce?
Knajpek z zapleczem dla dzieci. Z kącikami dla dzieci do zabaw.
Nie wiem. Nie wiem, naprawdę ja się z tym, jestem zaskoczona przede wszystkim. No i właściwie no musiałabym się trochę zastanowić. A w ogóle to żyję w takim pośpiechu, że czasami człowiek nie zdąży pomyśleć, bo nie ma czasu. Jestem zabieganą osobą.
Może jakieś sklepy?
Sklepy, no jest ich sporo, aczkolwiek okazuje się, jak potem co potrzeba dla siebie kupić, to się jakoś nie udaje, jest problem. No i to właściwie, no nie wiem, ogólnie nie mogę narzekać. Aczkolwiek byłoby więcej pracy, to by było lepiej.
Parkingów. Placów zabaw.
Czyli największe problemy z zaparkowaniem jednak.
Tak, największe. Ale zresztą jak w całej Polsce chyba, tylko nie u nas w Ostrołęce. Wszędzie. Co tu brakuje? Nie wiem, to takie pytanie.
A może jakieś sklepy, jakieś instytucje kulturowe?
Sklepy i tak tu zakupów nie robię prawie, że. Także nie wiem, czy brakuje sklepów. Może na nasz ostrołęcki rynek to wystarczy. Przydałoby się takich sklepów, sieciówek, no ale mi się wydaje, że Ostrołęka jest za małym miastem na takie sklepy. Małe sklepiki nie miałyby racji bytu.
Czego brakuje w Ostrołęce?
Ja to się nie orientuję, bo ja nie chodzę nigdzie. Ja tyle co na spacer koło bloku.
A czy na przykład wyjść z dziećmi jest gdzie pobawić?
Nie ma, bo aż trzeba tam iść do tego parku, a tutaj nie mamy parku. Dopiero będzie robiony park. Za tym terenem policji, jakie tutaj budują.
Czyli głównie takie miejsca do zabaw z dziećmi.
Tak. Więc tak tutaj to nic nie ma, to jest na osiedlu. A na osiedlu to specjalnego nie mamy.
Myślę, że jakiejś porządnej restauracji na pewno, takiego miejsca, gdzie rodzina mogłaby spędzić miło czas z dziećmi, bez takiego zagrożenia, że na przykład będą osoby pod wpływem alkoholu, czy będą osoby, które będą paliły papierosy. Myślę sobie, że jakiś taki coś związanego z taką dobrą rozrywką Na pewno.
Może trochę za mało jest ośrodków związanych z promowaniem kultury. Poza tym myślę, że to więcej na tę chwilę trudno mi jest powiedzieć.
Czyli jakieś teatry?
Tak, zdecydowanie tak. Najbliższe, to znaczy często korzystamy tylko i wyłącznie z Warszawy, bo to nigdzie w pobliżu nie mamy.
No ja wiem, czego brakuje. Rdzennych Ostrołęczanin <laughs> brakuje. Nie zna się ludzi, kiedyś było, człowiek wiedział, kto za tobą idzie, a dzisiaj no. No i przede wszystkim praca. Dużo ludzi, młodzieży ucieka, pracy nie ma. Te kilka zakładów, ale to jest, jak to się mówi, nerwówka, psychoza. No, mówię, szczęśliwa jestem, uciekłam, udało mi się z emeryturą. 38 lat pracy, no to jednak już starczy, no ale ciężko było.
A czy może brakuje jakiegoś sklepu bądź jakiejś instytucji?
To znaczy sklepów to jest, ludziom brakuje pieniędzy, no. Sklepów jest dużo. Nie wiem, jak na dzisiejszy dzień jest sprawa żłobków w przedszkole, no ale no nie wiem, chyba władze miasta też się nie sprawdzają, bo postawiony jest nowy basen, gdzie się dopłaca co miesiąc, trzeba gromadę pieniędzy dopłacić, a to jest jednak z naszych podatków, no. A stary basen niszczeje, co by można było coś wypuścić czy coś, no. Słaby gospodarz.